Dodatkowo używanie tego urządzenia bezpośrednio przed snem w taki normalny sposób hamuje wydzielanie również Twojej dopaminy oraz rozregulowuje Twój rytm dobowy. Dodatkowo mocno Cię stymuluje i przede wszystkim stymuluje Cię łatwą dopaminą, która może sprawiać, że czujesz się nieswojo, czujesz się przestymulowany, czy nawet czujesz się nieszczęśliwy. Ale na szczęście mam sposób, aby to zminimalizować nawet w momencie, kiedy używasz tego telefonu bezpośrednio przed snem. A sposób, jak to zrobić, znajdziesz na moim Discordzie bądź na Twitterze, do którego link masz podany w opisie. Zatem, aby minimalizować działanie światła niebieskiego, godzinę przed snem, bądź też nawet zaraz po ostatnim posiłku w ciągu dnia rozpoczynam protokół, który nazywam wyciszeniem. Wtedy całkowicie rezygnuję z telefonu, odpalam czerwone światło w pokoju oraz ustawiam specjalne ustawienia dla monitora oraz telefonu, jeśli muszę już z nich korzystać. I przede wszystkim podczas tego okresu dbam o to, aby nie dostarczać żadnych źródeł łatwej i szybkiej stymulacji, czy też źródeł łatwych bodźców, takich jak przewijanie TikToka, Reelsów, Shortsów, czy jakiejkolwiek krótkiej treści, która bardzo mocno Cię stymuluje.